W pewnej amerykańskiej bazie wojskowej postanowiono w dość ciekawy sposób wypłacać weteranom wojen pieniądze za zasługi, a mianowicie według obranej przez nich długości. Wchodzi postawny żołnierz.
Dzień dobry, panie kapralu. Jak pan chce, abyśmy pana mierzyli?
Od stóp do głowy.
Okej. 195 centymetrów, czyli 195 tysięcy dolarów.
Wchodzi kolejny.
Dzień dobry, poruczniku. Jak mierzyć?
Od stóp do wyciągniętej ręki.
Okej. 230 centymetrów, czyli 230 tysięcy dolarów.
Wchodzi zgarbiony dziadzio z laską, może 150 centymetrów wzrostu.
Dzień dobry, panie pułkowniku. Jak mamy pana mierzyć?
Wiesz, córko, od czubka penisa do jąder.
Pułkowniku, pan taki zasłużony. Nie chcemy tak mało pieniędzy panu wypłacać.
Róbcie, jak mówię, mnie tyle wystarczy.
Mierzą, przykładają miarkę i od czubka do...
Pułkowniku, a gdzie pan ma jądra?
W Wietnamie, córko! W Wietnamie!